Żyję w miejscu, które kocham, bo Pszczyna jest przepiękną miejscowością, z przepiękną tradycją, z historią.
Nowy Targ jest piękną miejscowością. Jest otoczony Tatrami, Gorcami, jest w malowniczej kotlinie.
Żyję w miejscu, w którym jest przepięknie, gdzie są wspaniałe jurajskie skały. W miejscu, z którego widać Tatry. Niestety widać je tylko latem. Zimą nie widać nic.
Możemy się cieszyć pięknym rynkiem, zagrodą żubrów, przepięknym skansenem. No możemy się cieszyć, ale tylko w okresie letnim.
Proszę sobie wyobrazić, że przez jedną trzecią roku nie powinniśmy wychodzić z domu.
Ja mam córkę, która studiuje, która mieszka we Wrocławiu i przykro mi jest, kiedy z zimą z nią rozmawiam, pytam, czy wróci do domu, czy przyjedzie na weekend, a ona mówi: mamuś, po co? Przecież tam nie ma czym oddychać. Nie ma już ludzi biegających, jeżdżących na rolkach. Wieczorem, po południu już nikt nie spaceruje, a przynajmniej nie spacerują ci, którzy mają jakąkolwiek świadomość wpływu smogu na nasze zdrowie. To są przede wszystkim ulice spowite smogiem. Ten smog jest, on jest namacalny.
To jest już cały rytuał wychodzenia z domu. Trzeba sprawdzić, wyciągnąć telefon lub otworzyć stronę internetową, sprawdzić, jakie teraz mamy stężenie pyłu, zobaczyć, może za chwilę zacznie wiać wiatr, będzie trochę lepiej. Nasz układ Nowego Targu w kotlinie otoczony górami, no niestety sprzyja powstawaniu smogu. Dodają też swoje trzy grosze gminy ościenne.
Nie mogę już dłużej przechodzić do porządku dziennego nad tym, że ci sąsiedzi mnie trują. Brakuje wiedzy na temat tego, że, że smog to palenie właśnie w tych przydomowych kotłowniach, palenie nawet węglem najlepszej jakości.
Cała moja rodzina to alergicy, mąż ma nadciśnienie. Ja jestem przekonana o tym, że duży wpływ na, na to nasze zdrowie ma powietrze, którym oddychamy. I zresztą z tymi problemami zdrowotnymi boryka się bardzo wielu mieszkańców naszego miasta.
Ten nieszczęsny benzoalfapiren, który jest w powietrzu, można przeliczyć jego toksyczność na papierosy. I rocznie nowotarżanin wypala osiem tysięcy papierosów.
Ten problem widzi wielu młodszych mieszkańców naszej gminy, którzy mają dzieci, którzy widzą, jak te dzieci chorują, nabawiają się alergii, przecież w czystym wydawałoby się środowisku, jak po kilku latach chorują na astmę.
Wydaje mi się, że w Nowym Targu wciąż próbujemy to zrzucić na przemysł, na diesle, na stare samochody, ale jest już grupa mieszkańców, zdają sobie już sprawę z tego, że to niestety jesteśmy my sami i my, którzy wybieramy takie, a nie inne źródło ogrzewania.
Mamy wiele przykładów od osób, które wymieniły ogrzewanie na gazowe i mówią, że wcale więcej nie płacą, że płacą czasami nawet mniej. Mniej czasu spędzają na zamawianiu węgla, ładowaniu go do piwnicy, noszeniu do kotła, sprzątaniu popiołu.
Smog nie powstał z dnia na dzień, więc poprawa też nie będzie odczuwalna jutro. Musimy naprawdę wykonać kawał dobrej roboty, żeby to nasze powietrze było lepsze.